I, i... Na czym polega Smash Road? Na tym, że... Kurde, kurde. Na tym, że jeździmy samochodzikiem. O matko. I uciekamy przed policją. Ale mi trochę ladży. No i jak policja nas złapie, to przegrywamy. Ogólnie to nic większy super pomysł ma, super pomysł na live po prostu. U. Auć. O, elo Ruten. Au. Au. No. Zostaw mnie, ja chcę wjechać do garażu. Ała. Kurczę, będę musiał zrobić funny moments czy coś, nie wiem. Bo jakby ktoś chciał zrobić funny moments, to, to spoko. Ogólnie to pobiłem rekord moich yy, wyświetleń na żywo na yy, live'ie, bo dwa. Lay's czy Crunchips. <laughs> Myślę, że Lay's. Chyba wolę Lay's. Ta, ta, ty też Lay's. <laughs> Ło! Co jest? Wbiję się w teksturkę. Aha. Cysterna Marek. O, profesjonalna tapeta. Naprawdę lepsze nie znajdziecie nigdzie na świecie. Yeah. Odgłosy świerszcza, tak. <laughs> Dobra, wielu graczy. O, siema Iblan. Elo, kurczę, my dzisiaj pobijamy te rekordy osób na live'ie. Ta, trzy, super, jej. Pobiłem rekord. <laughs> Wcześniej rekord to była jedna osoba. Chcesz pięć lajków? Yy, pięć? Ale pod live'em? Czy lajki to zawsze. Cztery. Wow. Dobra, z tego będzie funny moment. W sensie bardziej epic moment. O, super, podwójna skrzynka oczywiście. Łe, słabo. Słabiutko. Później jeszcze możemy w coś innego jeszcze pograć. A, już trzy. Kurczę. Ale i tak było cztery, to jest najważniejsze. Bianko i strzelanko. Tak można określić Soul Knight. Soul Knight. Gra polegająca na wbijanku i strzelanku.
Duncan Ninja. Wielkie dzięki za subika. Już dwa. Ta oczywiście <laughs> Naruciek, dobra. Yy. Naruciek na pierwszej stronie głównej, czyli obowiązkowo. trzydzieści pięć. O, super. To sobie edytujemy opis. Bo trzydzieści pięć subów. Yy, trzydzieści pięć. No i co tu piszemy teraz? Bo ja co, co suba zmieniam ten tu opis. Wiem, że to trochę bez sensu, ale nie mam co robić, to zmieniam opis. Nie, nie mam co robić, to zmieniam opis. Co piszemy? <laughs> Pytanko dla komentarzy. Co piszemy? Okay. Na razie zostawię sobie tak. Co piszemy? Znak zapytania. Halo? Mogę wysyłać? Nie pisz nic. Dobra. Nie napiszę nic. <laughs> Nie no. Ty nie. Nie no, dobra, napiszemy coś tutaj, na przykład, nie wiem. Um, wbito na live z przeglądu gier. Uśmieszek. Okej. Ale przynajmniej nie jest aż tak źle. To jest autek, nie mogę wybierać. A tu jak kliknę?